Walczymy o zachowanie Białowieży. Jest to promil terenu Polski. Dlaczego więc warto walczyć o taki skrawek?
Dlatego, że to jest ostatni taki skrawek na obszarze Europy, w tej strefie umiarkowanej, w której żyjemy. Jest to las, puszcza, która ma ciągłość od 10 tysięcy lat i z samego powodu jej bycia w tym miejscu, tak, z powodu wartości kulturowych, przyrodniczych, poznawczych, naukowych, ale też takich, o których jeszcze nie do końca możemy nawet wiedzieć, przewidzieć. Warto, żeby ta puszcza była zachowana.
Powiedział pan, że puszcza jest ważna ze względu nawet nie na nasze wnuki, ale na dzieci naszych wnuków, jeśli chodzi o taki żywy bank genów.
Zdecydowanie tak. No, puszcza jest naturalnym ekosystemem o cechach lasu pierwotnego i posiada bardzo, bardzo zróżnicowane środowisko, bardzo bogate środowisko różnych zwierząt i roślin, grzybów również. I właśnie to bogactwo, te związki między tymi zespołami są na tyle jeszcze mało poznane, że być może w najbliższym czasie, ale może za lat 50 czy 100 będziemy mogli na bazie tego odkryć nowe, nieznane substancje, nowe możliwości chociażby właśnie funkcjonowania takich ekosystemów i wykorzystać je dla dobra ludzkości.
Znaczy wiemy sporo o antybiotykach, ale się okazuje, że antybiotyki nie załatwiają nam pewnych rzeczy albo okazują się w pewnym momencie źle. Czy puszcza może na przykład być jakąś odpowiedzią, te organizmy żyjące w puszczy na choroby, tych, których nawet nie znamy.
Zdecydowanie tak. Nie bez kozery tutaj interesują się puszczą poważne instytuty naukowe, farmaceutyczne ze Stanów Zjednoczonych. Właśnie w ostatnich latach tutaj były delegacje, które pierwsze próby próbki takich między innymi roślin, grzybów pobierały i no, licząc na to, że znajdą jednak jeszcze takie substancje nieobecne w innych roślinach, w innych strefach klimatycznych.
Ale powiedzmy szczerze, świat chce puszczę zachować. Natomiast Polacy chcą puszczę zachować. Natomiast rządzący tej puszczy nie chcą zachować. O co chodzi? Bo jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, no to chyba chodzi o kasę. Przepraszam.
Chodzi o kasę, ale w ujęciu myślę, że takim szerszym. Kasę nie tylko z puszczy. Po prostu zachowanie pewnego status quo Tej grupy zawodowej leśników, dzisiaj korporacji bardzo silnej, która ma niesamowite lobby zarówno wśród polityków, ale też i innych grup społecznych, która ma bardzo dobrze, tak? Która zarządza 1/3 terytorium kraju, która środki wypracowane z lasów może dzielić między siebie, tak? Bo poza tym, że utrzymuje oczywiście pewne normalne elementy infrastruktury, to również, prawda, przyznaje sobie niezłe pensje. To są pieniądze oczywiście nie bezpośrednio w puszczy, tak. Utrata puszczy powoduje, że może się zachwiać cały system, którym zarządzają. Mogą się posypać inne tereny, którymi zarządzają. To oczywiście wtedy byłoby taką podstawą do na przykład wymuszenia od lasów albo tych środków, które one teoretycznie dzisiaj na ochronę przyrody przekazują, tak, czy wykorzystują, na ochronę przyrody innym instytucjom, innym podmiotom, które tym zarządzają. Ale to jest tylko jeden z elementów. No tutaj oczywiście bardzo istotny jest też prestiż, tak? To, że lasy zarządzają tak unikalnym, unikatowym fragmentem naszej przyrody, to jest również z tego powodu istotne. To był pierwszy park narodowy. To leśnicy tutaj całe pokolenia swoje kształcili w technikum leśnym, na bazie Instytutu Badawczego Leśnictwa, ale też w innych tego typu instytucjach i nie chcą się wycofać z tego, uważając, że to jest ich matecznik, że to jest ich obszar i nie pozwolą, żeby jakaś inna grupa zawodowa tym zarządzała.
Jedną z pierwszych ustaw, którą tak mocno forsował PiS, była ustawa o ziemi. Czy widzi pan, która daje dużą władzę lasom państwowym? Czy widzi pan tutaj jakąś korelację między tą sytuacją, która jest w puszczy, a tą ustawą o ziemi?
Znaczy, generalnie lasy miały zawsze bardzo, bardzo dobrze, jeżeli chodzi o pozyskiwanie nowych terenów, bo przecież w okresie lat 50., 60., 70., kiedy ludzie przekazywali całe ogromne gospodarstwa, tak, do Skarbu Państwa, bardzo dużo obszarów było wtedy przejętych przez lasy państwowe, w zasadzie bez jakiejś tam odpłatności, tak? Oczywiście system, czy system państwowy, rządowy, czy wtedy musiał zapewnić na przykład emerytury czy renty takim osobom, które przekazywały te grunty, ale lasy nie ponosili z tego tytułu jakichś tam, prawda, kosztów. Czy dzisiaj to się przełoży? Myślę, że tak, bo są takie obszary, które myślę, że w celu połączenia różnych kompleksów będą w pierwszej kolejności jakby interesować lasy państwowe, żeby połączyć, prawda, jako taką, stworzyć jakąś spójność takich kompleksów. No i rolnik, czy tym bardziej nierolnik, tak, nie będzie miał żadnych szans na to, żeby startować w przetargach, czy w ogóle w jakichś takich, powiedzmy, możliwościach nabycia tego.
On już nie ma żadnych szans, ponieważ przy przedziale działki prawo pierwokupu mają właśnie lasy państwowe i w tym momencie to jest jakby kolejna cegiełka do tego planu, żeby te lasy państwowe jednak miały coraz większe tereny.
No. No tak.
To jest oczywiście bardzo ważne dla nas, którzy kochamy ją przyrodę, natomiast no powinien być zachowany pewien umiar.
No więc o to chodzi. No widzimy tutaj, że rzeczywiście lasy to jest bardzo silne lobby. No dzisiaj rządzący dają się też w pewien sposób zmanipulować przez bardzo wąską grupę ludzi, no między innymi przez ministra, tak, no który no też jest rządzącym, ale to on zdecydowanie też pewnie wpływa na tych, którzy tutaj w innych sferach te ustawy tworzą i je zatwierdzają. Wydaje mi się, że tak, że tutaj tworzy się kolejną furtkę do takiego no, zagarnięcia pewnych obszarów, nie ponosząc większych kosztów, tak? Czyli to nie lasy będą musiały wydać tak bezpośrednio dużych pieniędzy na normalnym rynku takich obszarów, tak? Kiedy w obrocie ziemią,
Mogą zaproponować po prostu własną cenę, zupełnie nierynkową.
a mogą własną cenę. Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Także nikt nie będzie miał szans startować do tej ziemi, więc no generalnie jakby znowu daje się nie wiadomo dlaczego przywilej, tak? No, minister jest leśnikiem. Bardzo dużo osób, w zasadzie ministerstwo jest opanowane w tej chwili przez to lobby, no ale no nie wiem, co mam powiedzieć, no bo to generalnie jest przykre, smutne i nie wiem, do czego prowadzi. No, jedną grupę zawodową w jakiś sposób się tutaj docenia, stawia się jej ogromne możliwości rozwojowe, tak, a reszta niestety tak naprawdę obszary chronione w dużej mierze nie są tylko i wyłącznie w lasach państwowych, są, no powiedzmy, że mało dotowane, niedofinansowane. Parki narodowe są naprawdę na granicy wytrzymałości, jeżeli chodzi o funkcjonowanie. No a tutaj Kompletnie na to się nie zwraca uwagi.
Czyli nie chodzi tak naprawdę o kornika, bo kornik to jest tylko pretekstem do tego.
W Puszczy Białowieskiej na pewno nie chodzi o kornika. Generalnie jest to tak jeszcze bardziej się odnosząc wstecz, to był bardzo dobry pretekst do tego, żeby pomóc obecnie rządzącym, szczególnie ministrowi, w wygraniu tych wyborów. To była trampolina. Tutaj można było się odnosić do tego dziedzictwa narodowego, tak, do zagrożeń, do skoku na własność, prawda, lasów państwowych, do prywatyzacji lasów państwowych. Oczywiście w tle zawsze była ta Puszcza Białowieska i ja to obserwowałem od lat, powiedzmy od roku 12, jak tutaj wyraźnie zawsze to lobby leśne z obecnym ugrupowaniem rządzącym było na różnego rodzaju wiecach, na wystąpieniach, protestach popierane przez między innymi Stowarzyszenie Santa, no i częściowo przez samorządy. To było kuriozalne, bo często właśnie <laughs> samorządy, które reprezentowane przez na przykład przedstawicieli SLD, stali razem z PiS-em na jednej przyczepie i przeciwstawiali się posunięciom właśnie związanym z ochroną puszczą, a nie odwrotnie. I to był taki, no mówię, bardzo wyraźny argument dla tych, którzy walczyli teoretycznie o puszczę w zdobyciu jakiejś tam popularności politycznej. To jest dla mnie bardzo jasne.
No niestety na kornika, o ile na kornika są jakieś preparaty, o tyle na polityków niestety nie ma. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.